Witam drogie wodniki, z tej strony wróżka Apolonia. Zapraszam Was oczywiście tutaj na horoskop. Będę omawiała miesięczny horoskop dla Was. Miesiąc grudzień przed nami. Spójrzmy, jaki to będzie czas, czas świąt, prezentów, zadowolenia, dobrych wiadomości. Zobaczymy, jak u Was to będzie się prezentowało. Z nami na pokładzie Tarot Snów. Spójrzmy zatem, co zaprezentują karty. Na pracę macie królową buław i szósteczkę buła, denarów, przepraszam. Na emocje kapłan i siódemka mieczy oraz magik i królowa mieczy na zdrowie. Zaczyna układ tutaj królowa buław. W kwestiach zawodowych jest to fajna karta, bo ona jest kartą działania. E, bardzo dynamiczną kartą, może wskazywać na jakąś energię kobiety, która może nas przyjąć, e, może być wsparciem w kwestiach zawodowych. Jest to karta dynamiki, e, która e, oferuje zwycięstwo, ale niestety my musimy energetycznie tutaj e, po prostu jakby zadziałać, tak, w kwestiach zawodowych, wykazać się. Charyzma jest najważniejszym aspektem mimo, mimo tego, tak, po prostu. Ja uważam, że tutaj, jeżeli chcecie coś załatwić, dostać stanowisko, musicie się bardzo mocno wykazać, po prostu. Jeśli chodzi o aspekt dodatkowy, to właśnie tak jak mówiłam, kobieta może nam pomóc. I nic nie spadnie nam z nieba. Tutaj jakby ta siła perswazji, przemyślenia pewnych kwestii jest najważniejszą. Jeśli chodzi o osoby, które mają tutaj pracę, wasze zaangażowanie wpłynie na waszą pozycję. Jeżeli chcecie coś osiągnąć, chcecie kogoś przekonać do swoich tutaj zasad, pomysłów, cokolwiek to będzie znaczyło, musicie zadziałać. Po prostu ta energia musi być tutaj dominująca i charyzma odczuwalna. Macie szansę załatwić, zabłysnąć, zrobić coś dobrego, ale to będzie wymagało wysiłku. Natomiast po piętnastego grudnia już tutaj macie szóstkę denarową i po piętnastym, moim zdaniem tutaj, jeśli chodzi o aspekt zawodowy, to jeśli czekamy na jakieś propozycje, nie było odzewu, to tutaj możecie oczekiwać dobrych wiadomości, takiego trochę zdania na łaskę, że ktoś się w końcu odezwał, ale dzięki temu możecie negocjować coś i otrzymać dobrą, dobrze płatną pracę, ale też będą jakieś warunki, które trzeba będzie spełnić czy dostosować się. Dla osób, które mają pracę, to jest dobry czas tutaj na negocjowanie czegoś. No i tutaj ktoś może nam okazać też jakiś gest. Natomiast pamiętajmy o równowadze w dawaniu i braniu, bo to jest tutaj bardzo ważny aspekt. Natomiast na emocje. Macie kapłana i karta kapłana w emocjach jest kartą e, mówiącą o relacjach duchowych. Tak, jeżeli szukamy kogoś, możemy spotykać takie bratnie dusze, osoby, które mm, będą taką mentorską rolę trochę odgrywać. No i jest to raczej karta też rady, tak? Czyli jeżeli szukamy kogoś, e, szukamy miłości, może popełniamy jakieś błędy, warto by było iść po radę, tak? Kierujmy się w ogóle w kwestiach emocjonalnych wiarą, pokorą i takim spokojem, tradycjonalny, tradycyjnym takim podejściem, trochę schematycznym, ale tak ta duchowość będzie tutaj mocno odczuwalna. To samo tyczy się osób, które mają kogoś, również kapłan wskazuje na taki spokój w relacji, pokorne podejście z wiarą. Też tutaj możecie oczywiście potrzebować jakiejś no, rady, która wpłynie na, na wasze przeznaczenie. Natomiast, tak jak mówiłam, duchowość jest tutaj istotna i, i ona będzie bardzo mocno odczuwalna. Czasem w tej karcie jest aspekt też ślubu i dobrych wiadomości. Natomiast po piętnastego grudnia macie siódemeczkę mieczy i siódemka mieczy w kwestiach, bym powiedziała, emocjonalnych jest kartą trochę oszustwa. Może być tak, że szukacie kogoś i ktoś was zaczaruje słowem, będzie operować tutaj swoimi jakby działaniami, tak, by was omotać, tak. Jest to karta trochę takiej szulerki, ale zainteresowania, które też wzbudza wasze zainteresowanie. Ktoś może używać pięknych słów, super jakby adorować, ale uważajcie właśnie na oszustwa. Wy również możecie też jakąś iluzję stwarzać, która będzie po prostu taką trochę ułudą, ale uważajcie, by nie zostać wykorzystanym czy wykorzystaną. W stałych relacjach również któraś ze stron będzie kombinować i to może być odczuwalne. To też dobry czas, by coś załatwić, ale też uważajcie, by nie przekombinować, bo może to Was potem drogo kosztować. Natomiast jeśli chodzi o aspekt zdrowotny, mag zaczyna do piętnastego grudnia. Jest to karta wskazująca na to, że tutaj jeśli chodzi o aspekty zdrowotne, to zwróćmy uwagę na gardło, układ mowy, głowę, tak, czasem ręce, tak, w tym aspekcie podstawowym. Karta namawia do wszechstronności, którą powinniśmy się kierować, by e, polepszyć swój stan zdrowia, czyli szukać informacji, chodzić po poradę do różnych lekarzy, robić różne badania, żeby mieć kompilację informacji, by jak najskuteczniej właśnie tutaj podjąć działania i decyzje dotyczące waszego stanu zdrowia. To jest karta w ogóle też porady, więc być może, że po prostu udacie się do lekarza. Natomiast tak jak mówiłam, komunikacja, gardło e, mogą sprawiać jakieś po prostu tutaj problemy. Ale to jest dobry czas na załatwianie też, więc tutaj ja bym się skupiła na tym, dlatego że potem po piętnastego grudnia macie Królową Mieczy, a jest to surowa karta. E, nieprzyjemnych czasem wiadomości, reprymendy, jakichś lekarzy, którzy no po prostu surowo, nieprzyjemnie przekazują e, informacje. Tutaj w grę wchodzi też możliwość zabiegu planowanego lub nieplanowanego, zastrzyków, no i nieprzyjemnych badań i w ogóle jakichś nieprzyjemności w związku ze sferą zdrowotną. Także zwróćcie uwagę na układ oddechowy, nerwowy, dłonie, oczy, ale generalnie, tak jak mówiłam, jest to karta surowej oceny i coś, co, czegoś, co może Was tutaj doświadczyć w sposób nieprzyjemny, czyli starajcie się trzymać jakichś zasad, bo po prostu reprymenda może przyjść ze strony lekarza, tak? No, czego pani oczekuje, czy pan oczekuje, jak pani tego czy tamtego nie robiła, tak więc to może być takie surowe potraktowanie. Natomiast układ nie jest zły, e, powiem Wam szczerze. E, no tutaj oprócz tych dwóch kart, ale tak to myślę, że powinniście być zadowoleni. Ja bym skorzystała z tych wszystkich rad. E, jeśli tutaj chcecie oczywiście więcej tych horoskopów, to zapraszam Was na naszego YouTube'a, na Ezoporadę, tak? Jeśli tam nie kliknęliście subskrybuję, to też zachęcam do subów, tak? Do, do lajków. No i też bywajcie, zaglądajcie na naszą stronę facebookową o tej samej nazwie Ezoporada, bowiem tam się z kolei pokazują różne artykuły, też właśnie filmy, programy o tematyce ezoterycznej. Tak więc zapraszam Was, pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, hej!